Mam dla pana prezent, szefie. Chwilę nie patrzę, czemu ty masz pumę w ręce, bo ją upolowałem. Moja zwierzyna.
Czy to kurwa Tai Lung z Kung Fu Pandy jest?
No i co? Upolowane. I jest. Możemy to wziąć na komendę.
Jakaś jednostka.
Będziemy mieli poroże.
Dobra. Krackers, upolowałeś swoje pierwsze zwierzę, zaliczyłeś test Indianina, od dzisiaj jesteś Bushy Boy.
Tak jest. Dałem się oszczać, ale wszystko słyszałem. Upolowałem pumę specjalnie dla pana szefa.
Dobra, bierz tego konia i idziemy.
I wie pan co?
Hmm?
Ja nie chcę awansu.
Chcesz kadetem na stałe?
Pewnie. Wie pan, o co tu chodzi? Żeby służyć ludziom, a nie jakieś rangi zdobywać.
No.
Ewentualnie i mogę być kadetem, ale z pozwoleniem, żeby sobie jeździć samemu później, nie?
Właśnie powiedziałeś, że to nie chodzi o rangi w dniu, kiedy dostałem awans na szefa.
No tak, znaczy szef musi być, żeby dowodzić, nie?
Żebyś kurwa zaraz z tą pumą Whiskasa nie dzielił.
Dobra, mogę.
Wyjdziemy tutaj na lecie. O, bo i nie. O! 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 A w ogóle tam, no co, no podskoczysz po prostu, pa.
A tu? No ta. Z pumą normalnie sobie poskakuję i jest.
Wrzuć ją do auta.
A tu mamy.
Mhm.
Tak jest. Mogę prowadzić? Mogę poprowadzić.
Otwarte. Tak, ale najpierw...
Dobra.
Lincoln, gdzie ty jesteś tym śmigłem?
Nie no!
Włożyłem ją, włożyłem ją.
Ty pakuj kurwa Simbę do bagaja.
Włożyłem ją do bagaja! Tylko muszę po prostu na nią uważać i tak.
Okej, od dzisiaj Simba to twój spirit animal.
Dobra.
Tego się nie wkręć w bajki Disneya. Jedziemy.
Dobra. To jeszcze kluczyki potrzebuję, szefie policji.
Aha. Musimy jechać na komendę, muszę mundur ogarnąć. Wracamy na jedynkę, by the way. Już na jedynce ma być ogarnięte radio, bo tutaj to była zabawa, ale no.
Nie, no tutaj to wiadomo, było emergency radio, nie?
No tak. Wracamy na jedynkę. 0,5 plus 1 na jedynce, 0,5.
Pojazd kieruje się chodnikiem wzdłuż plaży.
Co oznaczyć?
Ja oznaczyłem ci, żebyś jechał na komendę.
A. Dobra.
Wjeżdżamy na deptak.
Kurwa!
Deptakiem wracamy w stronę lotnisk Molo.
A, i proszę bardzo, jedziemy, no, chyba driver. Oh.
I wjeżdżamy na uliczkę przy plaży, Magellan Ave.
Wiesz, co nas zabije?
Kierujemy się w stronę Molo.
<laughs> Co ta puma?
Skręcamy w prawo w stronę Burger Shota.
Fucking puma.
Neguje w lewo, mijamy Maze Bank.
No w sumie Worf, no nie? Montana tylko przymula, nie chce się zabić.
I skręcamy w prawo w stronę kościoła.
Mamy pumę, pan awansował.
No i jemu to tam przejdzie, kurwa, to jest jak te laski, co...
Ponownie w prawo.
Justin Bieber ma jednak żonę!
Ponownie w prawo, pojazd krąży.
Idę się zajebać!
<laughs>
Potrzebne wsparcie jakichś jednostek?
O, jest chętność. A co my z tym koniem zrobimy? Pumą.
O, poroże!
Wypchamy, szefie.
Jakie po... Ej, jakie po... <gasps> Ja pierdolę, Rajtuń miał ćwirka, ja będę miał własnego kurwa kota.
No to ja będę miał, ciekawe. A upolował pan coś?
Słuchaj. Powiedziałeś, że upolowałeś dla mnie, tak? Nie walcz o kota, bo zaraz ciebie wypcham i sobie postawię w biurze. I to by nie było legalne do końca w sumie, ale Weź mi tu kurwa nie mucz, tylko wiedź parking podziemny, parking podziemny.
10, 4. Ała. Kto to tu postawił?
No stoi tu tak od 2013 mniej więcej.
No właśnie, no właśnie. Już nigdy się nie dowiemy, kto postawił.
Chyba otworzone jest. Nie wiem czy nie ten, nie walnąłem w też guzik. Nice.
Okej. Ale tak jest? Czy pan teraz tak robi, żebym ja nie zapomniał? Bo ja zawsze w sumie tak zamykam i otwieram sam.
No ja się boję czasami, że ludzie zapominają, więc...
A, okej, dobra, dobra, dobra.
Dobra, schowajmy auto. Weź, wyjdź.
Mhm.
07, mamy chyba mężczyznę, jest na Barbanero Road przy sklepie.
Wyciągnij kota.
Iś.
W twoją stronę, biegnie w twoją stronę, kadet, uważaj.
Chodź, idziemy.
Dobra.
Dobra, najpierw priorytety. Niestety. Idziemy... Dobra. Nie, inaczej. Ja muszę zrobić mundur, a Garfielda wsadzimy do lodówki.
Dobra. Simbę.
Nieważne. Kot to kot. Nie, czekaj, najpierw lodówka, najpierw lodówka.
Jesteśmy nad wami, Max.
Przyjął 1081.
Druga osoba wskoczyła do oceanu, popłynęła wzdłuż molo.
Co to robi niby?
Jedziesz, malina!
Przyjął, mam strój nurka w razie W.
Ty, zrobiłem coś.
10-4, obserwujcie, mężczyzna był ubrany w białą koszulę.
Ty już go wypchałeś, o chuj chodzi. Sterczy mu ogon.
Przyjął. Czekam, aż się wynurzy.
Ty, nie wiem, co zrobiłem. Poklepałem go po brzuchu.
Chyba poklepałeś go gdzie indziej, skoro taki się sztywny zrobił.
Mruczy.
Myślę, że to już gazy, kurwa, ze zwłok.
O kurde.
Tam on skoczył do tej wody?
07 niedawno, więc musi być niedaleko.
O kurde! Pa jak ładnie.
Musi udać w kierunku południowym.
O kurde!
Ona żyje! Ona... Kurwa! Shots fired kontrolowane.
Zajebiście, no ty nie no, pan szef to jak ale pan upolował zwierzynę.
I możesz powiedzieć, czemu ta puma żyje?
Bo ją poklepałem po brzuchu.
Widzimy osobę w wodzie.
No nie, no nie mogę powiedzieć, bo obecnie nie żyje.
A to ty, kurwa, Jezus jesteś?
Nie? A czemu?
Odmawiam, ptak.
Ja pierdolę.
No pan się zapytał, co ja tak powykręcał. Powiedziałem, że poklepałem po brzuchu, to ją puściłem. No teraz nie żyje.
Nie mam siły. O chuj chodzi z tym kotem. Nie, weź ją, zostaw ją w pizdu.
O.
Niech se leży.
Dobra.
Teraz ja ciucham.
Ale szczerze, dostać reza, żeby zginąć od razu? Catkę.
Nie mam siły do tych kurwa zwierząt.
Fuck the police, fuck the police, fuck the police, fuck the police.
Ja sobie mundur ogarnę i pojedziemy.
Pewnie.
07 do Troja.
53 ma chwilową przerwę.
No, 53. Jesteś w stanie potwierdzić, jak wyglądał ten mężczyzna pierwszy, który uciekał z tego kometa?
Znikła. Weterynarz. Wife check?
To nara. Ta puma żyje!
Ty, Pumę, kurwa, słyszę. Co pan czaruje jakimiś zaklęciami japońskimi? Ożywił pan Pumę!
O!
O kurde, ja.
O! O! Ona jest za szybka! Ona jest za szybka!
Ty, ona uciekła chyba z komendy. Halo?
Wiedziałem, że to co krzyczą te tiktokerki to jakieś kurwa... A!
Mam ją, mam ją! Zabiłem szmatę! O, już nie żyła.
Cof, back, back, back!
Back, back, back. Ty, dobra, zrobimy tak. Kontrolowane strzały. Patera, patera.
10-2 na komendzie mamy problem z tą pumą.
10-9?
Onicza!
Suzan?
Lanina!
Przywieźliśmy pumę, która była wtedy przy Montanie i dwa razy wstała i próbowała nas pogryźć.
Owu!
Że będzie problemem lekkim.
Senpai!
44, zająć się nią?
Nie, 10-3 ogarniemy.
Has!
10-4.
07 plus 1, status 7.
Senpai!
Proszę ją odwieźć z powrotem. A co ty kurwa Sakura Haru?
Ty, no chyba nie żyje.
No może jeszcze Naruto krzyki, uspokój się. To nie Dragon Ball.
Ty, no tak się składa akurat, że jestem z Tokio.
Ta, chyba ze Stocka.
Ty, no chyba git. Ale chwila.
Cześć.
O! O!
Nie no, zostaw ją!
Aaaa! Dobra, powiesimy ją gdzieś na ścianie. O! Dobra, dobra, chodźmy do gabinetu, do gabinetu, do gabinetu. Ale będzie kozacko to wyglądało.
To nie tu.
I patera.
Ej, teraz do mnie doszło, że ja mam kurwa własny gabinet. Czekam na klientki.
Nie no, nie, insane, co?
Gdzie ta puma?
Ja pierdolę! Patrz, widzisz to?
Insane! Zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie!
Zdjęcie robię na Twittera. Nie no, na Twittera nie, bo będą potem pierdolić, że kłusownictwo.
Nie, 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 zdjęcie takie prywatne, prywatne zdjęcie.
Co wy robicie? Gdzie ta puma?
Też sobie mogę. No leży przecież i z tym. Kontrolowane już.
Dobra, Czuk, ty widzisz tą pumę?
Nie.
Co?
Wyślę ci, Czuk, zdjęcie.
Ona tu siedzi?
No się dywanik zrobił z niej.
No zobacz, zobacz, Czuk. Martin, mam twój numer, nie mam.
Dzięki za suba.
Nie, no widzowie, ten ryj.
Nie przeszkadzam P posalute.
Wolfik, daj swój numer, to ci
Nie, ja nie mogę z tym ryjem pozować. Muszę iść na tą operację.
Nie,
Ten ryj. Roda Kłak, dziękuję bardzo.
Ale w sumie twarz ci pasuje do tych twoich okrzyków rodem z hentai.
Ja
Czekaj, ja chcę przypozować.
Ty, Lincoln, czy widzisz tą pumę?
Ja sobie tak
Nie.
Wyślę ci zdjęcie.
Kurwa.
Ale stoi ładnie, co?
No zajebiście.
Miałem łeb.
Widły w gnoju.
Dobra. Popin.
Dzień dobry.
Czy Adam, co pana sprowadza?
Jestem w sprawach papierkowych. Dzisiaj podczas
Zajebiście wygląda ta puma. Nie no, nie będę jej ożywiał, no co, że ona nie żyje.